Facing it all, fearless.
Siemaneczko, z tej strony Exa, a to jest kolejny odcinek z Rocket League'a i dzisiaj zagramy sobie rankingową.
Jadę.
Jest ze mną AciD.
Cześć.
Aha, dobra, no, <laughs> nie widzieliście tego, nikt tego nie widział. Jadzie, jadzie.
Ale zmyłkę zrobiłeś.
To wybije.
Nie ma.
AciD bum bum.
O, jaka piłka.
Twoja.
Próbuję wybić.
Może być. Oj, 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 oj. Nie no, poszło wybicie ładne. Chłop, co tam w gwiazdy strzela.
Jestem bez nitra.
W sumie ja też. Nie, źle. Jedzie.
O, jak mi piłka zmyliła.
O, dobra. Dobra.
Dobrze, pusta jest. Nie, po prawej jedzie. Ładnie.
Pusta. Ja nie widziałem nikogo. Po lewej była pusta.
No dobrze.
Jedź. A nie, ja jadę.
Tak, tak.
Ja nie lubię jeździć nigdy. Twoja, twoja, bierz od razu, bierz.
Oj, przeholowałem. A, dotknąłem. Ładnie. Jestem bez nitra. Ładnie.
Oj nie. Tu wybił, dobra. Ładnie, AciD. Jedzie za tobą.
No, już mnie dziabnął.
Chciał cię wziąć.
Co jest?
Za obydwaj się w nią wpruliśmy. Aj, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie. O nie, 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 nie.
Dobra, wywalić ją.
Mm, przydałoby się.
Jestem bez nitra.
Oj, to może być gol. Ale nie będzie.
Walaj, walaj.
Słyszałem, że chłop za mną jechał, nie miałem boosta, to jakbym miał boosta, to się da dużo więcej zrobić, a bez to tak trochę Lipton. Aha, to nieźle gościu zrobił.
Ładnie. Pusto masz, całkowicie. To już.
No. Dobra.
Ładnie.
O, masakra. Ale to są ich błędy. Ja tylko wykorzystałem błąd.
To, dobra, jadę.
O nie, weźmie.
Nie mam nitro.
To poczekaj, aż spadnie. Uważaj, jedzie drugi. Ładnie, ładnie.
O nie!
Mm.
A, nie udało mi się koniuszkiem.
Ale ładnie, ładnie. Ładnie tam broniłeś, dobrze było.
Zabrakło mi jednego punkta do pa parady. <laughs> Jak to w FIFA na karcie.
Dobra, leć.
Tak bym wybronił.
A nie trafiłem, ale i tak wpadnie.
Bez...
Jak? No nie wpadło.
No bez jaj.
Nie. Mm. No.
Pusto, pusto.
Ale piłka przeszła przez niego u mnie, co nie? Wrzucę odcineczek, to zobaczysz. Nie mam boosta. Se!
A nie zdążyłem się cofnąć.
Patrz, co zrobił, patrz. Specjalnie pojechał, żeby mnie zniszczyć.
Ach. Dobra, jadę.
Dobra, jedź. No cóż.
Proszę was bardzo. Sami, sami tego chcieliście.
Ole kiwka. Ładnie tu poszło. Dobra, jedziesz.
Eee, po prostu tyle. Nie mam boosta, biorę boosta. Mm, twoja, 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 twoja.
No nie, zajebałem się w akcji. Kurwa, przepraszam.
Ech.
Źle wyleciałem.
No cóż, życie. Jedź.
Tylko tap nie naciskaj.
Co? Nie, no, ja, ja, ja mam...
Tap nie naciskaj.
Ja co rundę prawie. No nie! Ja co gola sprawdzam praktycznie.
Unlucky przeszła ta piłka.
Jedź.
Dobra, jadę.
No. Zobaczysz na odcinku.
No i mnie chłop.
No, wy...
Jestem bez nitra.
I źle wybijesz. No nie, miałeś szczęście, dobrze wybiłeś. Dobra, nie, nie wyjeżdżaj z bramki.
Mhm.
Na co czekał? Czekał już, żeby piłka się na środek odbiła? Na pewno.
Nie wiem.
Hmm. Smutek trochę. O nie. Ja bez boosta. Dobra, mam boosta już.
Już wracam.
Nie. Dobra. Nie, nie trafiłem. Kurde. Słaby jestem w tą grę.
Nie. Jedzie od lewej twojej.
Easy. Specjalnie im jeszcze napiszę easy. S. S. Za to niszczenie i pchanie. Jak chłop za mną jechał, żeby mnie zniszczyć. Tylko że mu uciekałem. Te, tabelka ładna.
<laughs> No nie. Nie, kompletnie tu mi nie poszło.
Dobra, krótkie cięcie i lecimy znowu. I już jesteśmy z powrotem i lecimy kolejny meczyk. Zobaczymy, czy tym razem wygramy, czy przegramy. Jak zawsze, pewnie przegramy. Acid, pięć, acid, acid, jak zawsze, pięćdziesiąt punktów.
Dobra, ja jadę, nie?
<laughs> Jedź.
Teraz będzie więcej niż pięćdziesiąt.
Dobra, trzymam za słowo.
Teraz będzie sto pięćdziesiąt.
O nie!
Zobacz. Nie no, może trochę więcej. Zobaczymy.
Wybij. Powiedziałem wybij, a nie podaj.
Dobra, dobra, sorry. Zablokowałem gościa. O nie!
Dobra, pojechali na swoją stronę.
Nie, jak to wpadnie, ty unlucky, nie?
Nie wpadnie.
Dobra.
Nie, co ja zrobiłem? Hmm.
Uuu, jaka petarda.
Szybka akcja i ładnie wykończona. W sumie możecie napisać w komentarzu, jaki jest rekord y, prędkości piłki, która wpadła do bramki. Bo nawet się nie orientuję chyba, ale chyba coś koło czterystu punkt kilometrów na godzinę, coś takiego?
O. A już plus pięćdziesiąt.
Nie wiem nawet.
Pa, jakie dośrodkowanie.
O, ładnie. I twoja.
No i patrz, kur... Już mam powyżej pięćdziesięciu.
No ja w sumie asysty potrzebowałem jedną. <laughs> No. Jedź.
Mhm.
PlayStation gra ze Steamem. <laughs> No spoko. Jeden kontroler, a... Uuu, ładnie. Nie ma.
Aż ty kurde, no nie da mi.
<laughs> O. Ładną akcję sobie wyprowadziłem, to czemu mam ci dać?
Żeby nie było, że tak słaby jestem.
<laughs> A co jakbyś nie trafił? <laughs> Wtedy.
No to dupa tu mi pokazał, że, że jestem słaby bardzo.
No i teraz.
<laughs> Przepraszam.
Dobra, dobra. To już wszyscy wiedzą, dlaczego jestem taki słaby w tą grę. Po prostu Onex, no, bramki broni, ale nie na tej bramce.
No. Każdy zobaczy, że to było niechcący. Ja chciałem wyjechać. Dosłownie chciałem wyjechać. A tu akurat ta piłka się tak napatoczyła.
No dobra, niech ci będzie. No nie, no to, to są boty.
<laughs> Eee, Jakbym ja im tej bramki się <laughs> obronił, to... Nie, to jest przykre. Ja, ja chciałem po prostu wyjechać z tej bramki. Ja tak patrzę, a tu piłka na mnie leci. I schamować czy dać boosta? To było to pytanie. I zrobiłem tak, żeby było dobrze, ale wyszło źle. Hop. Oj, oj.
Oj, nie doleciałem. Za późno wyskoczyłem.
Mam. Akurat na ciebie patrzyłem w tym momencie. <laughs> A jeszcze tu powtóreczka ładna. <laughs> No. Nie, ja dużo tabelki oglądam, nie wiem czemu. Jakoś tak przyzwyczajenie.
Ja też tak mam. Zawsze mam pierwszy kontakt.
No i twoja.
Dobrze.
No niedobrze.
Prawie no. Dobra, patrz co to się teraz się dzieje.
Mm, ładnie.
I myk plus pięćdziesiąt. No nie, nie chce mi się grać już. Ta gra mnie nienawidzi. Pa, przewrota.
Nie, za wysoko była na przewrotkę.
Patera.
Mm. No. Masz.
O, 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 o!
Nie, bo wybiję. No cóż.
No.
Nie trafiłem. Coś się ze mną niedobrego stało. No, co to tu się dzieje? Niedobre rzeczy się dzieją. Hop. Hop. A, myślałem, że go zrobię w banie. Nice try, AciD. Ładne to było.
Zablokowałem ci ją.
Ojo, jak się ślizgam. No. Prawie.
A, nie zdążyłem. No cóż. Nie zdążyłem, no. Przykro mi.
Dobra, spokojnie, cztery dwa jest.
Mm, dobra, muszę jechać.
Patera.
No. Ładnie.
Wziąłeś?
Jeszcze raz.
Kurde.
Trzeba ją jeszcze raz podbić.
Dobra. Przewrota. No i dupa.
No i gol.
Nie dosięg.
Jeszcze chciał mnie wypchnąć. Bo myślał, że obronię. A ja zrobiłem błąd, bo ja podałem. Jedź.
Jestem bez nitra.
Hmm. Oni myślą, że jeszcze strzelam. Wybij. Ale nie na ścianę. Nie na ścianę.
Dobra, nie dotykam.
No. G G. Dobra. Zagraliśmy dwa meczyki. Dwa wygrane. To powiem wam tyle. Na tym akcencie zakończymy ten odcinek. Ja się żegnam. Siemano. I był ze mną AciD.
Cześć.